Posłuchajcie a propos katolików tradycji i posłuchajcie a propos katolików tradycji. Bardzo ciekawą myśl, bardzo głęboką. Bóg obdarował miłością całą ludzkość i w tym przede wszystkim oczywiście Kościół katolicki, mistyczne ciało Chrystusa, jedyny prawdziwy Kościół. Nienawiść piekielna skierowana jest zwłaszcza przeciw kapłanom, gdyż oni są ludźmi mszy. Msza święta stanowi w rzeczy samej powtórzenie tej samej ofiary, która dokonała się na Golgocie i dzięki której ludzkość pojednała się z Bogiem. W pewien sposób na nowo zostało zawarte przymierze natury z nadprzyrodzonością. To przymierze odrzucone i złamane przez naszych pierwszych rodziców. A co do mszy świętej, dlaczego tak jest prześladowana, jest znienawidzona? I to od soboru, zobaczcie, moderniści, którzy wcale nie muszą być w tej okropnej organizacji, przynależeć do masonerii, nie muszą być jej członkami, ale po prostu są modernistami, wyznają dokładnie takie same prądy myślowe i trendy i mają tę samą mentalność, nienawidzą mszy. I co powiedział święty Tomasz? Gdyby demony były absolutnie pewne, że nasz Pan jest Synem Bożym i gdyby od razu poznały, jakie będą skutki Jego męki i śmierci, nigdy nie pozwoliłyby na ukrzyżowanie Pana chwały. Ale jeżeli demony zbyt późno zrozumiały głębię ofiary Golgoty, to jednak posiadają doskonałą świadomość znaczenia mszy, która powoduje w nich prawdziwą wściekłość.